Dosłownie za chwilę pierwszy gwizdek sędziego rozpocznie emocjonujący mecz Serie A. Zapowiada się dobry mecz.
Witamy Państwa. Dziś na trybunach naprawdę gorąca atmosfera. Obie drużyny będą chciały powalczyć o zwycięstwo i ciekaw jestem, jak wejdą w mecz. Miejmy nadzieję, że nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji.
È tutto per ora, buon match a tutti!
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę spotkania. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Dał się oszukać. To musi być gol! Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Wybija tę piłkę głową na aut. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane. Sansone. Czy po tym strzale będą prowadzić? I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Ależ piękne wejście w mecz. Oby tak dalej.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu. Efektywne i efektowne. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Popatrzmy na rezultat. jeden do zera. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Dobre podanie na wolne pole. Ach, przestrzelił. No ale tak bywa, kiedy strzela się na siłę.
Przy takim strzale z tej odległości trudno utrzymać piłkę nisko. Powinien uderzyć bardziej technicznie.
Przechwyt, ale nie opanował. Piłka odbita i będziemy mieli aut. Darko Lazović.
Co teraz wymyśli? Ma piłkę, co z tego wyniknie? No ale takimi podaniami to się akcji nie zbuduje. Dobry pomysł, dobre wykonanie, ten lob może zaskoczyć obronę. Ale nic z tego nie wyszło, obrona wyjaśniła sytuację. Zobaczymy, co teraz zrobi. Ależ dobra okazja! Jest! Kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków. Słowa uznania za wykończenie akcji, ale wszystko zaczęło się od tego odbioru. Przysnął obrońca, nie utrzymał piłki i to nie mogło się skończyć inaczej.
No, dwa do zera, to już bezpieczny wynik.
Rete del Bologna con il numero ventuno Roberto Soriano.
Koraj Günter i strata piłki. Próbują rozegrać po skrzydle. Darko Lazović. Veloso. Czekamy na dośrodkowanie. Zbyt głębokie dośrodkowanie, jak widzimy, bramkarz nie miał żadnych problemów z wyłapaniem piłki. Soriano. Piłka idealnie za plecy obrońców. Teraz na pewno! Tak, tak, mamy bramkę! Ależ akcja! Ależ to są emocje, proszę państwa! Ależ pech!
Sędzia liniowy daje znak, że jednak był spalony.
Soriano. Dobre, uruchamiające. Co za obrona najwyższej klasy parada! Dośrodkowanie z narożnika boiska. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu.
Koray Günter. Piłka górą nad obroną. Dobry pomysł, no może być groźnie. Dobra interwencja we własnym polu karnym. Blisko pole karne, może strzelać. Świetne podanie za plecy rywali. No, to byłaby niesamowita bramka, gdyby trafił z tak ostrego kąta. Trochę jednak zabrakło szczęścia.
Ale chyba mógł poszukać innego rozwiązania. To nie była łatwa sytuacja do strzału.
De Silvestri. Ciekawe, prostopadłe podanie. Dobrze ustawiony bramkarz wypiąstkował to dośrodkowanie. Rywale stosują skuteczny pressing. Udany pressing, mają piłkę. Darko Lazović. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Bramkarz sięgnął piłkę, brawa za tę interwencję. Ten strzał mógł zaskoczyć.
To prawda, golkiper był gdzie być powinien i zrobił to, co do niego należało. Pewna obrona.
Ale świetnie zablokował. Mają teraz trochę miejsca. Co teraz zrobi? Bez pardonu zatrzymał tę akcję, to może być żółta kartka. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką.
Czy spróbuje stąd uderzyć bezpośrednio na bramkę?
Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy dwa do zera. Już po przerwie rozpoczynamy drugą połowę. Soriano. Soumaoro.
Podanie na skrzydło. Poli. De Silvestri. Stracili piłkę. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Jest coraz bliżej bramki. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? No niestety, mogli nawiązać walkę z rywalem. Nie strzelili gola kontaktowego.
Ne cambia uno il tecnico dell'Hellas.
Wyśmienita okazja, niestety niewykorzystana.
Termina qui la partita.
Nie mogą takich marnować.
Con il numero novantadue Kevin Lasagna.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku.
In campo con il numero ventinove Nicola Kalinic.
W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. No i kolejne jego dobre podanie. Szukają cierpliwie okazji do strzelenia bramki kontaktowej. Dobry odbiór, ale piłka wychodzi poza boisko. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. Zaczyna to wyglądać ciekawie. Atakujący zawodnik był blisko, ale nie dał sobie rady ze świetnie dysponowanym bramkarzem. Nikola Kalinic. Mają teraz szansę na kontratak.
Il signor Cesare Cristofori è pregato di recarsi al posto di polizia dello stadio al più presto.
Teraz górą, ładnie. Rozciągnięcie gry, teraz pójdą skrzydłem. Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale ryzyko się opłaciło. Bramka, palce lizać.
Skorzystajmy z okazji i przyjrzyjmy się powtórce sytuacji, po której padła bramka. Golkiper zdołał jeszcze odbić ten strzał lecący w długi róg, ale niewiele mógł zrobić przy dobitce. Miał trochę pecha przy tej interwencji.
Nadal nikt nie może być spokojny.
Rete dell'Hellas con il numero quattro Miguel Veloso.
Jest dwa do jednego.
De Silvestri. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Piłka wybita z pola karnego. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Wrzuca na środek. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Dobry, wysoko postawiony pressing. Bramkarz nie miał większych problemów z tym strzałem. De Silvestri. Obrońca dobrze to przerywa.
Gospodarze wciąż tracą jedną bramkę. Może teraz, ależ atmosfera wzmaga się do pingfanów.
Koray Günter. Soriano. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Strzelał teraz na siłę i się trochę przeliczył.
Ale do szczęścia zabrakło mu naprawdę niewiele.
Za chwilę może być dogodna okazja. Ależ go wypatrzył. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Na trybunach westchnienie ulgi. Gdyby gospodarze stracili teraz gola, byłoby po meczu. Kibice zagrzewają ich do odrobienia strat. Może ta sytuacja da im impuls.
Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Sansone. Roberto Soriano. Dobrze odczytał intencje rywala. Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. Piłka wybita spod nóg atakującego, ale zagrożenie nie mija. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu. Nie, nie będzie z tego bramki. Spójrzmy na to podanie. Co teraz wymyśli? Uwaga, strzał! Gdyby bardziej precyzyjnie, kto wie, a tak to piłka przechwycona. Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć.
Sędzia nie przerywa gry, stosując przywilej korzyści. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Mają szansę na kontratak. Niezła okazja do kontry. Dobrze pomyślane podanie górą. I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.